Hejka, siemanko, z tej strony Platacie na odcinku z Miss Painta. To jest taka gra, jakby, w której trzeba przejść wszystkie jakby poziomy w Paincie, bo to jest takie coś. To jest ogólnie łatwe, bo trzeba dotknąć wszystkie zielone pola. O, to jest tutorial jakby coś. Ja już to skończyłam, ale chcę wam pokazać, jak się tu wszystko robi. Robimy sobie mostek, dotykamy kury. No i to jest taka właśnie gra. Więc dzisiaj sobie w nią zagramy. Zagram w tyle, ile będę miał, tyle, ile będę w stanie zagrać. Bo to są ogólnie łatwe poziomy. Bardzo łatwe nawet. Tylko trzeba umieć je robić. No i właśnie jeden z nich źle zrobiłem, bo... O, taki. Jak coś, to ona jest za darmo na Steamie. Więc możecie sobie pobrać. No i wygrywamy tutaj ostatnie. Ogólnie to albo jeden teraz przechodzimy. To też jest całkiem łatwe. Tutaj źle. Dobrze. Idziemy po jakąś bułkę francuską, bo jesteśmy we Francji. To jest już trudniejsze, o wiele trudniejsze. Ja tu się trochę męczyłem, żeby to zrobić, ale teraz już zadam ten level na pamięć. I właśnie go źle zrobiłem, świetnie. Haczymy o to i mamy takie coś. Okej. I teraz znowu źle zrobiłem, bo teraz się nie przedostanę. Jak sami widzicie. Tu trzeba myśleć w Miss Paincie. Mówiłem już, jak ta gra się nazywa Miss Paint. Mówiłem.
Mam nadzieję, że się zmieszczę tam. Nie no, zmieszczę, nie? Jasne, że nie zmieszczę, głupek. To trzeba idealnie co do milimetra wymierzyć. O właśnie. O to chodzi. I teraz przechodzimy. Teraz to. To też jest bardzo proste. Trzeba umieć. Trzeba umieć, a ja nie umiem. Oczywiście teraz już robimy to poprawnie. Tak, poprawnie. W takim razie teraz robimy to poprawnie. <laughs> Już nienawidzę tej gry. Ale dobra, przechodzimy ją. Teraz to blue. Dobra, łatwiutkie. Najpierw testy, czy wskoczymy. Nie wskoczymy. A, bo to kopiuję. Nie, nie, nie. Musimy zrobić idealnie. O. Skoczymy teraz. Nie, nie. Gdzieś tyle. Mamy teraz to, tak.
To jest też proste bardzo. Nie, to było. No i teraz. A to jest to. Nie. Więc teraz zbierzemy to. Tego już nie przeszłem. Może na tym odcinku się uda mi. Czy mogę tak zrobić? Oczywiście, że nie, baranie. Czyli możemy tylko tak zrobić. Okej. Już rozumiem. Musimy zrobić to jak najwyżej, żeby kurna nie wejść. Na luzików tu wchodzimy. No jak tego dokonać? Nie wiem. Totalnie nie wiem, jak to zrobić. Nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić. Tak nie doskoczysz. Nie da się. A może ptaki jakoś? Nie, ptaki to już w ogóle się nie da. Okej, mamy to. Teraz już musi się udać. Widzicie tą kreskę tutaj? Tak, da się na nią wejść. Dobra. Teraz się udaje.
Co jest? Dlaczego? Okej, okej, okej. Okej, okej, okej i nie okej. Bo na to się da wejść. O, na to. Co tutaj mamy? Tylko że... Ej, no, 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 dawaj! Dobrze. Źle. Dobrze, dobrze. To wskocz. Dlaczego ta gra jest takie denerwująca? O kurde! Byłem tam. Czyli to się da zrobić. Jeżeli się umie, to się da. Jest! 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 O. Tutaj może być już nieco trudniej. Ale nie. O co tu? O. To moja wina. Okej. Co? No co? To jest oszukaństwo, ale... Nie wiem. Trzeba jak najmniej tego wziąć. O właśnie. O właśnie tak. Ale ja powinienem...
O co tu chodzi? Jakaś podpowiedź? Może nie wiem, coś. Coś może, coś tak, coś. To może właśnie trzeba to zrobić gdzieś takie. Nie no, teraz to na bata nie zaskoczę. Ej, wiem. Geniusz. Chwila. Mój <laughs> geniusz nadal nie wygasł. Bo chwila. To trzeba. Dobra, ja wiem chyba. Źle rzeczywiście zrobiłem. Bo to trzeba trochę grubsze zrobić. Grubsze, a grubsze, a niżej nie pomogło. Grubsza jeszcze niżej. Doskoczyłem. Doskoczyłem. No co? Nie, to nie obchodzi mnie to w ogóle. W ogóle nie obchodzi mnie ta gra. Okej.